Wahadła wykonane są ze sznurków i jednakowych odważników. Wahadła mają dwa rodzaje długości. Wychylamy jedno z krótszych wahadeł. Obserwujemy pozostałe odważniki. Zauważamy, że wahadło o tej samej długości pobudzone zostało do drgań. Wychylamy jedno z dłuższych wahadeł. Zauważamy, że wahadło o tej samej długości pobudzone zostało do drgań. Dlaczego? Wychylając dowolne wahadło, powodujemy skrętne drgania sznurka poziomego. Energia z tego sznurka przenosi się, jak widać, tylko na wahadła o tej samej długości i mają one mniej więcej ten sam okres, częstotliwość drgań. Dwa wahadła w rezonansie muszą mieć tą samą długość.